Hej, cześć i witajcie. Z tej strony PrimeWolf. E, dzisiaj mamy parę rzeczy do zrobienia. Jedna będzie na pewno farma drzew, bo potrzebuję drzewa różnego rodzaju. A kolejną rzeczą będzie pójście jeszcze po jeden typ drzewa, który mam blisko, w miarę blisko, z tego co kojarzę. E, czy jeden typ? Tak, bo brzozy, dęby mam, e, świerki mam. Nie mam jak z najbliższych tylko akacji. Nie mam jeszcze tam wielu, bo wiśniowego, ale wiśniowego też nigdzie blisko nie widziałem. E, dobra, żeby wrócić, żeby mieć ten akacjowe, to wiem, że widziałem je w tamtą stronę, jak szedłem tutaj. Tą akację już sobie stąd widzia-, widać. W sumie bym mógł zebrać też trochę trzciny cukrowej. Później na papier i inne by się przydała. Tam są świerki, nie widać nic innego. Bo mi brak-, będzie brakowało teraz, żeby mieć wszystkie rodzaje, będzie brakowało mangru. Eee, i wiśniowego chyba. Ale neterowych nie liczę. Dąb, brzoza, świerk. E, nie, dżunglowego jeszcze. Z tych podstawowych. O, ale są. No tak, na spawnie były wiśniowe. <laughs> Zapomniałem. A nawet nie pamiętam, żeby tak blisko były te e, akacjowe. Czyli jak jestem tutaj, obok nie miałem lasu, to za tą górą jest wieża pillagerów. Na to wychodzi. Dobra, trzeba pościnać.
Dobra, mam. Mam dziesięć, lecę teraz jeszcze po wiśnie. Wiśnią myślę, że coś tam udekor-, udekoruję z czasem. Ale i tak najbardziej, mm, na którym będzie mi zależało materiale drzewopochodnym, to będą prawdopodobnie, e, drzewa te z, te warp z tego, z netheru. Te niebieskie drzewa. Drzewa, drzewo grzyby. Bo one mi się bardzo podobają. Chwila, to ja tu nie zacząłem? A nie. A. Aha. Okej. Okay. Z tamtego mi się podobają, szczególnie na tym shader packu, bo się fajnie świecą. Ale to z czasem. Tak sobie teraz myślę, że jest jeszcze jeden rodzaj drzewa, którego nie wymieniłem. Pseudo drzewa, bo bardziej desek, deski można zrobić z trawy. Czyli chodzi o bambu. Bambusa trochę. Bambusa też można zrobić deski. Drewno niby. No ale to jest dalej trawa. Mojang i realizm. Ale gdy mieli dodać świetliki, to mówili, że żaby się są tru-, dla żab są trujące i nie mogą ich dodać. Sens. Sens i logika. Jezu, ile z tego sadzonek leci? Dobra, mam dwadzieścia jeden. Starczy? Starczy. Lecę tylko w tą stronę jeszcze zobaczyć, czy czegoś ciekawego tam nie ma. Kiedy wszechświat robi sobie ze mnie jaja. Tam był spawn, tam się zrespiłem.
I na górę wchodziłem. Ale nie obszedłem jej dookoła. Duża dziura. Ryzykant. Eee, tu bibliotekarz. Czy sprzedajesz coś ciekawego? Oczywiście, że nie. Ale tam jest coś bardzo dla mnie ciekawego. Czyli bloki pszenicy. Szkoda, że nie mam motyki, a mógłbym zrobić. No, trudno. Mm, dobra, czy może coś tutaj ciekawego jest? W skrzynkach. Jakieś będą. Tu nie ma, tu może być, nie ma. Nie ma. Rzadki typ domku. Stary wariant. Mm. Stary vibe tych domków starych, co były. No tu jeszcze pszenica jest. A tu wyrwa. Tu chyba nie, nie, bo to są te małe klipy. Ale ten może mieć coś ciekawego. I ma. Bardzo dziękuję. Zrobiłem miedzianą, dostałem żelazną. Fajnie. Chociaż tak jak chodzę po powierzchni, to będę miał tą miedzianą. Mniej będzie mnie chroniła, ale będzie tańsza. Eee, pu, pu, pu. Ja idę się wspiąć jeszcze na tą górę. Jeśli nic nie będzie, to widzimy się w bazie. No, w bazie. Będę przygotowywał pod farmę drzew.
No i dobra, farma drzew jest zrobiona. Mówiłem prowizoryczna, prowizoryczna, żeby tylko coś było. Już nawet pierwszy ciemny dąb jest, więc już jest fajnie. Ale już świerk też jest duży, ale to ścinać później. Teraz co bym chciał zrobić, to jest, nie wiem co bym chciał zrobić. Nie no, drzewa jest dobre, bo będę mógł sobie w międzyczasie, między odcinkami wziąć ścinać, bo to nie jest nic satysfakcjonującego, a drzewo jakieś bym miał. Chyba że bardzo będziecie chcieli, żebym wziął, ścinał na nagraniach. Mogę ścinać, nie ma problemu. A problemu z tym nie widzę, tylko no, dla mnie to jest bez sensu, no ale jak to chcę. E, to jest to. A i nie ma, że nie będę mógł pokazać, bo coś jest takiego jak statystyki. Także ten. Tam jest śnieg. Śnieg, śnieg, śnieg. Co ja mógł zrobić? Pójść sobie zebrać... Mam łopatę, ale też mi się już powoli ona kończy. Więc sobie zrobię drugą. Zebrać trochę śniegu. Dynię mam. Mam dynię. Yy, Wiem, że pierwsze odcinki może nie będą takie super satysfakcjonujące ani nic. Z tego powodu, że wpierw chcę pozdobywać jak najwięcej możliwych materiałów, po to, żeby móc potem między odcinkami je trochę farmić, tak jak drzewo wydobywać. Prawie dwa identyczne. Jak będę potrzebował, to faktycznie zrobić bałwana i sobie ogarniać śnieg i inne. O właśnie, bym mógł wełnę ogarnąć. To nie jest głupi pomysł. O, żaba.
Bym mógł sobie jeszcze parę owieczek ogarnąć, to bym mógł jakąś tam wełnę zdobywać. Wiocha. Dobra, idziemy jeszcze tam. A owieczek jest akurat sporo. No w sumie takie małe farmy zwierząt też bym mógł zrobić, to w razie czego jest już coś zaczęte, tak? A to jakieś tam rozmnażania czy ten, to mogę co odcinek pokazywać, że są rozmnożone tam. Nie wiem, żeby ktoś uznawał, że to może być cheatowanie, rozmnażanie zwierząt poza nagraniem, ale każdy jest różny. Jak będzie źle, to mogę pokazywać na nagraniu, nie ma problemu. To nie ja tracę czas antenowy. Chociaż może dla niektórych to jest bardziej satysfakcjonujące niż to, co robię. Aktualnie. No, aktualnie to, to już swoją drogą. W ogóle idealnie się ułożyło, że zawsze z tej strony. One, one chyba mogą być różnie. Ale nie... Dobra, kiedy indziej tu przyjdę po zboże. Bo ja nie, nawet nie szedłem w tą stronę specjalnie. Poszedłem po wioskę na bagnach. To daje fajny pomysł. Ale tam mam bliżej większe bagna, więc pomysłów pojawia się wiele. A to, czy będą zrealizowane, tak jak powiedziałem w poprzednim odcinku, czy, czy nie wiem, czy to powiedziałem, czy, na, czy to wrzuciłem może bardziej, to już jest kolejna sprawa. Dobra. Nic tak więcej innych biomów nie widzę. To któregoś razu przyjdę, pozbieram. I żeby nie było, to na nagraniu przyjdę, pozbieram. Nie ma nic ciekawego. Lecę po ten śnieg. Potem, potem wezmę, zrobię farmę zwierząt. Gdzieś tam się zaraz obok zrobi. I to chyba będzie tyle. Bo... Bo nie chcę, żeby ten film był nie wiadomo jak długi, a nie chcę z niego jak najwięcej wycinać.
Tam pójdę kiedy indziej. Już nie będę z wioski do wioski latał. No, że kolejna wioska się pojawiła, to już jest w ogóle. Jest coś ciekawego? Nie widzę. Chwila, moment. Tam jest to, co ja widzę. Fajnie. Miliardy wiosek. Tylko nie wiem, po co mi. Tu jest jedna wioska, tu jest kolejna wioska. A tu wielki las. Ale nie widzę nic ciekawego. Dobra. Przerobię sobie to wszystko na bloki. Będę miał szesnaście bloków. Może być. W razie czego bałwana da się zrobić. Jak będzie potrzebny. Chociaż ja nie wiem, czy będę robił coś ze śniegu, ale to zawsze jakiś tam biały kolor. Dobra, bez zbędnego przedłużania lecimy z farmami, bo, bo to jest niepo-, niepotrzebnie to przedłużam, ale jeszcze to mogę zrobić. I tak naprawdę nie wiem, co bym mógł jeszcze dzisiaj zrobić, może do jakiejś kopalni czy coś, ale pierw farmy zwierząt.
No i dobra, mam tu owieczki, świnki i krówki. Tu będą jeszcze kurczaki, ale to sobie czasem sprowadzę, bo to szybciej pozbieram jajka i po prostu spróbuję to wykluć. Będzie najszybciej. Przynajmniej mi się tak wydaje. Yy... Tam mamy jeszcze jaskinkę blisko. Dorobię sobie pochodni. Odłożę niepotrzebne rzeczy i się tam przejdziemy. Zobaczymy, co tam jest. Może coś ciekawego będzie. Zostało mi ostatnie żelazo, sobie tarczę zrobię. To, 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 to. No w sumie trochę chlebków też mogę sobie zrobić. Dobra, tarcza. Moje werko. O, może żelazo będzie sobie żelazne drzwi zrobić, żeby mi nie wchodzili. Chociaż nie wiem, czy to jest sens zmarnować żelazo na żelazne drzwi. Jakiegoś, jakoś mi się to zbytnio nie kalkuluje. Yy, jeszcze mogę odłożyć to. Dobra. Lecimy sprawdzić tamtą jaskinkę. No i chyba będziemy spadali, bo, bo tak, no. Drzewo sobie pozbieram pomiędzy odcinkami. Miać. O Jezu.
Wiedziałem, że leje. Mm. Uratowany. Nie tak jak... Co ich tutaj tyle jest? Nie tak jak chciałem, bo proch też się poprzedaje. Na przykład na T N T. Eee... No ale cóż. Aha, ale wielka ta jaskinia. No zawsze coś, jakieś materiały. Dobra, jak mnie nic nie atakuje już, to zrobię tak, żebyście coś więcej widzieli. To jeszcze mi żyłę dajcie. Miedzi. Będzie w ogóle super. Też nie wiem, co bym miał z taką ilością miedzi wtedy zrobić. No miedziane golemy na przykład, ale nie na tym etapie. Na tym etapie to jest bez sensu. Co bym mógł jeszcze zrobić z dużą ilością miedzi? Narzędzie. No będą sch-, na drzewach będą schodziły, więc no to się akurat może przydać. Bloki? Dekoracje? Też. W sumie. W sumie też by się przydało, bo można robić teraz dużo rzeczy z miedzi. Drzwi, nie drzwi, klapy, e, kratownice, te grille tak zwane chyba, bo to się grill nazywa tu w grze. Więc no to jest zawsze coś. Mm, Więcej możliwości dekoracji.
Ale wiecie, co by mi się najbardziej przydało? Diamenty. Tak, no, wziąłbym diamenty. Wszedłbym do Netheru. E, potem szybko ogarnął sobie fortecę. End. I byśmy mogli to, jakbym od razu tak się na tym skupił, to byśmy to mógł, mogli skończyć Minecrafta z w... tak na sp-, w miarę spokojnie, to w trzy dni? To znaczy w trzy dni, w trzy odcinki? Ale ja nie chcę. I to jest problemem, bo przez to może wam się ciągnąć ta seria. Głównie z tego powodu, że do Netheru pójdę, nie wiem, mogę na oko liczyć, w trzydziestym odcinku? Może? Bardzo to jest odległe, wiem. Ale z tego powodu, że mi się nie chce śpiesz-, nie chce się śpieszyć, bo jak będę się śpieszył, to pójdę szybko po elytrę. Będę miał elytrę, to będę miał już praktycznie wszystko, co, e, co będę tak naprawdę mógł na, mógł łatwo zdobyć, a co przyspieszy mi o wiele bardzo rozgrywkę, przez co nie będę czuł z niej takiej zabawy, jaką w sumie aktualnie teraz czuję, więc no nie będzie za ciekawie. I to byłoby bez sensu, bo robienie filmów na siłę to też jest takie po co? A tak bym, a tak będę mógł w miarę coś porozwijać, pobudować, niespełnione projekty zbudować. Kiedyś chciałem nawet, e, ten zrobić. Aha. Kiedyś chciałem nawet taką historyjkę zrobić w Minecrafcie z budowlami moimi i, i tym, jakie mam pomysły na nie. Może kiedyś to wypali. Tylko musiał to wszystko zbudować, co chciałem kiedyś zbudować, a tego było dużo. A akurat fajną sprawą jest to. No, name tagi, miedziana zbroja dla konia. Okej, okej, trochę redstone'a, co mi się podoba.
Ale serio dwa razy trzynastka mogłoby coś innego. Ale dzięki temu, że mam spawner tak blisko i to jeszcze tak wysoko, to będę mógł zrobić sobie farmę pająków i dzięki temu nici i oczy pająka. No i exp. Fajna. A naprawdę fajna lokalizacja mi się trafiła. Aż powoli przestaję żałować, że nie wybrałem, nie znalazłem szybciej tamtego z poprzedniego odcinka. Na morzu. Też była fajna lokalizacja. Można byłoby podwodną bazę zrobić. Czy jakąś taką przywodną. Nie ma co się lubi, lubi się to się, co się ma. No. Dobra, ale tutaj mam tą już jaskinkę ogarniętą. Najwyżej w następnym odcinku zajmiemy się tym spawnerem. Nie byłoby głupi pomysł. Wziąć go, tutaj powiększyć to, zrobić spad. Pająki są najgorsze do tego, no ale są zawsze jakieś nici. Najlepsze byłoby szkieletów, bo kości, no i strzały. Strzały to akurat jest w miarę fajne. Ale nie będę marudził. Yy, dobra, drzewka sobie pościnam pomiędzy nagraniami, pomiędzy filmami, pomiędzy odcinkami. Tak, żeby trochę tego uzbierać. Głównie będzie pewnie szło świerkowe, bo one z dużych można naprawdę dużo drzewa wyciągnąć. Na późniejsze skrzynki, nie skrzynki i inne. Kolejny raz chyba już mówiąc, bez zbędnego przedłużania, ja będę spadał. Sobie w międzyczasie też przepalę trochę tych e, tej miedzi, to żelazo do końca. Jakieś skrzynki by się przydało też tutaj więcej zrobić, żeby móc więcej rzeczy odkładać. Potworów i, in-, i z innych. Coś będę musiał wymyślać. Ale to na spokojnie. Więc na razie i cześć.